Cześć, witajcie, z tej strony Robert. I dzisiaj mieliśmy oczywiście aktualizację Note'a 3 i już Wam pokazuję wersję oprogramowania. Oczywiście wersja oprogramowania to teraz UNC2, a właściwie UND3, bo to jest numer wersji. Jeśli chodzi o zmiany, które zauważyłem przez cały dzień, to tak naprawdę ciężko powiedzieć naprawdę coś o baterii póki co. Poczytałem troszkę też, więc sporo osób mówi, że lepiej działa bateria. Urządzenie działa mniej więcej tak samo szybko, nie widzę jakichś tutaj większych zmian. Głównie dodano po prostu kilka aplikacji. Jeśli chodzi o zużycie pamięci RAM, tak samo jakoś tam super rewelacji nie ma. Cały czas 2.71 w tej kwestii, więc tu też się nic nie zmieniło specjalnie. Dużo osób pisze, że na przykład, nie wiem, Castle Dongle zaczął chodzić, bo były jakieś problemy. Ja akurat tego nie używam. Nadal są problemy, jeśli chodzi o nagrywanie filmów, więc widać te pasy w aparacie, tu się nic nie zmieniło. Ale z tych takich dodatkowych rzeczy, które tutaj mamy, no to zainstalowało nam się kilka aplikacji. Ten Fotoświat, czyli od Photojokera do robienia zdjęć. Ja sobie to przetestuję kiedyś i jedno zdjęcie spróbuję w ten sposób wywołać i zobaczymy tak naprawdę, czy to przyjdzie, czy to będzie można gdzieś odebrać w sklepie, jak to będzie wyglądało. Druga rzecz, która tutaj doszła, to jest Rzeczpospolita. 3 miesiące chyba tam jest jakby darmowej subskrypcji, żeby po prostu sobie czytać Rzeczpospolitą. No i trzecia rzecz to jest SkyCash. I oczywiście tutaj po zalogowaniu się w tej aplikacji, podaniu swojego numeru, tam wpisaniu hasła, wysłaniu na maila potwierdzenia i tak dalej, można zauważyć, że mamy cały czas 000 zł, czy tam 0 zł. W każdym razie dopiero po wybraniu konkretnej jakiejś tam rzeczy możemy wybrać sobie płatność i mamy tutaj Samsung Bon 10 zł. W przypadku Samsunga Galaxy S5 jest to 50 zł, już Wam pokazuję zresztą. W przypadku Samsunga Galaxy S5 jest to 50 zł, ale no, bo to ze względu na to, że po prostu ta aplikacja doszła jakby przy Samsungu Galaxy S5, ale chodzi o to, że możemy po prostu w innych urządzeniach również cieszyć się tym, że dostaliśmy po prostu jakby no chociażby te 10 zł, tak? Będzie na 2 czy 3 przejazdy. Tak jak widzicie, tutaj Samsung dał 50 zł w Samsungu Galaxy S5. Nie wiem, jak w innych urządzeniach jest, ale w Note 3 jest 10 zł. No ale zawsze coś. Fajnie, że dostaliśmy to, ale pamiętajcie, że wybieramy to dopiero przy wyborze płatności.
Większych zmian jakichś tam super nie zauważyłem, żeby były. Aktualizacja przyszła oczywiście rano, 70 mega. Tak naprawdę te aplikacje doszły i paru usprawnień. Chyba z tych rzeczy, które się pojawiły, to na pewno jest to, że można chyba ukryć aplikację z powrotem, bo wiele osób pisało, że tego nie miało. Ja jakoś nie zauważyłem tego braku. Można wyłączyć aplikację, tego nie testowałem, ale można część aplikacji po prostu wyłączyć i one po prostu nie siedzą w pamięci wtedy, więc to jest jakby plus. No i chyba tyle, jeśli chodzi o te zmiany, więc to tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, no dam wam znać, jak wygląda bateria po tych kilku dniach. Szczerze powiedziawszy, dużo teraz jest modeli do testowania, więc no kwestia tego, że muszę to wszystko ogarnąć. Ale jeśli chodzi o Note 3, no to nie zauważyłem, żeby się jakoś to wielce zmieniło. Ja i tak telefon dzisiaj ładowałem, wyłączałem i tak dalej, więc jakby zużycie baterii nie będzie tutaj, że tak powiem, miarodajne. Ale tak to się prezentuje. Dajcie znać, jeśli są jakieś większe zmiany, może ktoś się czegoś ciekawego dowie, czego ja nie zauważyłem i tymczasem pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.